Witam serdecznie. Chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić listem, który przyszedł od naszej czytelniczki. Mówi o tym, jak została wypisana ze szpitala, a nikogo nie została, nie została w domu. Posłuchajcie. Jutro wszystkie zostaniecie wypisane. Zadzwońcie do rodziny i przygotujcie się tak, powiedział mi, powiedziała mi pielęgniarka. Na oddziale była nas czwórka. Wszystkie urodziłyśmy tego samego dnia, więc wypisano nas w tym samym czasie. Każda z nas natychmiast pospieszyła, żeby zadzwonić do swoich bliskich i podzielić się planami na kolejny dzień. Ola powiedziała, że jej matka już wszystko przygotowała. Lena cieszyła się, że jej mąż wziął dzień wolny, więc przed spotkaniem z dzieckiem posprzątał mieszkanie do połysku, a w gotowaniu pomagała mu teściowa. Daria chwaliła się, że przyjdą do niej wszyscy jej przyjaciele i krewni. Rodzice wszystko przygotowali, więc młoda rodzina nie musi nawet o niczym myśleć. Ogólnie wszystkie moje koleżanki z sali nie mogły doczekać się jutra, ale nie ja. Nawet nie chciałam wychodzić. Byłam przerażona. Miałam osiemnaście lat i byłam sama. Rodzice mieszkali w odległości tysiąca kilometrów, a mąż był w podróży służbowej. Mieszkaliśmy na wsi i rozumiałam, że nie ma nikogo, kto by nawet ogrzał dom i podał wodę. Na szczęście mąż przed wyjazdem wszystko uporządkował. Jedynym problemem było to, że w domu była pusta lodówka. Krewni męża nawet nie myśleli o zawracaniu sobie głowy. Kopali ziemniaki. Patrzyłam, jak moje koleżanki przygotowały się do wypisu i starałam się być dzielna. Każda kobieta potrzebuje wsparcia po porodzie, a ja zostałam sama. Wszystko musiałam robić bez niczyjej pomocy. Tydzień później moja mama przyjechała z pomocą. Gdyby nie ona, zupełnie bym sobie nie poradziła. A wy pamiętacie swoje pierwsze dni po porodzie? Jak to, kochana, było u was? Czy też ktoś na was czekał w domu? Chciał powitać was i nowonarodzone dziecko? Czy jednak nie do końca było tak wesoło i trzeba było radzić sobie samemu? Jest na pewno trudny czas na początku i każdemu myślę, że przydałoby się wsparcie. Napiszcie w komentarzu, czy również miałyście pomoc i opiekę. Czekam na Waszą opinię. Do usłyszenia w kolejnym filmiku.